Cześć! Dzisiaj postanowiłem nagrać dla Was nasze wrażenia po pół roku użytkowania kamery D J I Osmo Pocket trzy. Strasznie dużo zwierząt, wiewiórek to kilkadziesiąt, a tych takich dużych pawiów, no to też jest sporo. Myślę, że jest ich tutaj z pięć, siedem w jednym miejscu plus jeden albinos, więc ciekawie. Wracając do tematu odcinka, przejdźmy przez plusy i minusy, żeby to trochę uporządkować, bo tych rzeczy, o których chciałem powiedzieć, jest bardzo dużo. Idę z listą. Tak dużo ich jest. Zacznijmy od plusów. Jak zapewne widzicie, jest, ta kamera ma zdecydowanie lepszą ostrość, lepsze kolory od wielu innych kamer. To widać na pierwszy rzut oka, na przykład y, od GoPro. Dlatego, że GoPro co prawda ma kolory intensywne, ale one są płaskie. To znaczy mm, zwykle jak macie różne barwy obok siebie, to GoPro zdecydowanie gorzej sobie z nimi radzi, bo je wyciąga. A tego nie chcemy. W sensie chcemy, żeby to wyglądało naturalnie i w tej kamerze, uwierzcie mi, to co za mną jest, wygląda niemal tak samo jak w rzeczywistości. I to jest duży plus tej kamery. Jak wiecie zapewne, mieliśmy spore problemy, zanim zaczęliśmy używać tej kamery, ze dźwiękiem. Ten, ten dźwięk w kamerach typu GoPro był dość mocno, nazwijmy to, stłumiony, dlatego że mikrofon był w jednym miejscu, no i ciężko było do niego mówić. Obecnie mam nadzieję, że słychać mnie dobrze, dlatego że mikrofon po naszych doświadczeniach z Azji ustawiłem trochę niżej, jak widzicie, niż zwykle. Zwykle mam go gdzieś tu i jest za głośno. Najważniejsza rzecz w mikrofonach, one się szybciej rozładowują, to jest i minus i plus, bo się szybciej na-, rozładowują od, a, od kamery, więc czasem bywa tak, że macie kamerę, ale mikrofony już są padnięte, ale się bardzo szybko ładują, więc jak macie powerbanka na, z dwoma wyjściami na ładowanie mikrofonów, to jest to idealny zestaw. I więcej wam nie trzeba w zasadzie do takich typowych nagrań w podróży, moim zdaniem. No chyba że macie jakieś sportowe aktywności, to wtedy ta, ta kamera jest średnia. Jednym z powodów, dla których kupiliśmy tę kamerę, było to, że jest bardzo dobra stabilizacja i to jest w zasadzie chyba najlepsza rzecz, najlepszy element tej kamery, to znaczy ta stabilizacja, która jest w stanie wam wytłumić prawie cało, całe drgania.
Często na naszych vlogach z Azji, szczególnie z Azji, chodzimy, biegamy, no i ta stabilizacja to jest coś, co musi działać. Innym plusem to są te dołączane baterie. W sensie bateria to jest, to jest rzecz, która w tej kamerze na pewno została dobrze zaprojektowana, dlatego że po pierwsze wytrzymuje ona praktycznie cały dzień nagrywania, przynajmniej w naszym trybie nagrywania. Po drugie można rozszerzać tą baterię, czyli możecie dokupić kolejne elementy do waszego zestawu i to będzie się dobrze sprawdzało. Kolejnym plusem kamery niewątpliwie jest to, że można nagrywać w pionie. To się dzieje automatycznie. Tak na przykład, gdybym chciał przejść do nagrywania w pionie, to wystarczy, że przekręcę rękę i to będzie mniej więcej działać. O, jakoś tak. Daję radę. Tylko że, no właśnie, nie zawsze to działa <laughs> tak jakbym chciał. Czasem przekręca za mocno i wtedy jest problem. Ale dobra, wracamy do normalnego nagrywania. Kolejno, mikrofony. Można tu podłączyć dwa dobre mikrofony. Te mikrofony D J I, początkowo byłem sceptycznie nastawiony, dlatego że łatwo je zgubić, ale naprawdę dają radę, jak chodzi o tłumienie dźwięku. Jeśli są w odpowiedniej odległości od ust, no to jest idealnie. Także polecam te mikrofony na pewno. No i możliwość podłączenia dwóch robi z tej kamery de facto dobry, dobrą podstawę do zaczęcia vlogowania, do zaczęcia jakichś podcastów może, więc polecam. Ostatnie, ostatnie plusy, które, których jestem pewien, to jest to, że jeśli włączycie sobie opcję śledzenia osoby, śledzenia pos-, śledzenia postaci, na przykład tak jak ja teraz, wykryło mnie, proszę bardzo, to przekręcenie w pionie powinno działać jeszcze lepiej. No i działa lepiej. <laughs> Także śledzenie postaci jest na pewno dużym plusem tej kamery. Swoją drogą, nig-, nigdy nie nagrywaliśmy nagrań pionowych, tak łączonych z poziomymi. I zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Moim zdaniem może być ciężko to zgrać, ale zobaczymy. Jeśli oglądaliście nasze vlogi z Kuala Lumpur, udawało nam się tam nagrywać w nocy i pomimo tych refleksów świateł, e, intensywnych świateł lub braku światła, ta kamera sobie fenomenalnie radzi. I to jest plus, o którym kompletnie zapomniałem.
To, czego natomiast najczęściej nie widzicie, bo w sumie nie widzicie, jak nagrywamy, a co nas bardzo denerwuje w tej kamerze, to jest to, że ona się długo włącza. pięć, czasem dłużej, siedem powiedzmy sekund na włączenie kamery. To jest zdecydowanie a, za dużo, dlatego że często to, co nagrywamy, musi być tu i teraz, czyli chcemy włączyć kamerę już, tak jak, nie wiem, w telefonie i nagrywać, bo widzimy jakieś zjawisko, jakąś sytuację, która, którą chcemy uwiecznić na filmie. Tego tutaj się praktycznie nie da. Trzeba mieć sporo szczęścia i włączoną kamerę. A więc to jest minus. No i drugim minusem jest to, że obrócenie kamery trwa. A w przypadku takiego GoPro jest to dosłownie pół sekundy. To jest, i da się to zrobić bardzo szybko. Tutaj nie da się szybko obrócić kamery, bo jak próbuję nią obrócić, jak widzicie, ona ze mną walczy. Także musicie użyć podwójnego kliku, nie, potrójnego kliku, e, przy, gim, nie gimbala, tylko przycisku, żeby odwróciło nagrywanie. I teraz popatrzcie, jak to działa. Powiedzmy, że klikam teraz. Raz, dwa, trzy. No i widzicie, dwie, trzy sekundy, no powiedzmy nie, dwie sekundy max, ale, ale w sytuacji, w której chcecie coś pokazać, <laughs> to bywa irytujące. Ta kamera też, pomimo że posiada dwa mikrofony, sloty na dwa mikrofony e, podłączone po Bluetoothie, czyli jakby jest stworzona pod vlogowanie dla dwóch osób, ma problemy z łapaniem ostrości. To znaczy, jak są dwie osoby w kadrze, łapie ostrość maksymalnie na pierwszą z nich, tą bliżej kamery lub tą, na którą macie ustawiony gimbal, żeby ją śledził. To może być dobre, jeśli się nagrywa samemu, ale jak się nagrywa w dwie osoby, to to jest problem. My często mamy tak na naszych filmach, że idziemy gdzieś, idziemy, Sara gdzieś popatrzy w lewo, w prawo i jest za mną za, o dwa, trzy kroki dalej, tak, od kamery. I w tej sytuacji już nie łapie na nią, na nią ostrości. To jest problem, <laughs> no bo później się nie da tego poprawić, tak? To jest a, zapisane w takiej formie i już raczej tak zostanie.
Na nagraniach, które później składamy dla Was. Także to mi się nie podoba, to jest duży minus, no ale to nie jest kamera do wszystkiego i nie jest kamera do wszystkich. Jak już wspomniałem, nie jest to na przykład kamera do nagrywania sportu. Tak uważam. Innym mankamentem tego urządzenia jest to, że na przykład teraz, czego nie widzicie, bo to ja widzę jako nagrywający, wyskakują różne powiadomienia. No i one same nie chowają, nie schowają się, one czekają na waszą reakcję, czyli na przykład na to, aż weźmiecie i klikniecie na ekran, co powoduje, że nasze jakby odczucie z nagrywania jest gorsze. Wprowadza trochę niepokoju, bo nie widzimy tak naprawdę, czy dobrze nagrywamy, czy dobra jest ekspozycja, co jest za nami. Tak jak na przykład teraz, no to mnie śledzi, to widać, ale jak na przykład podłącza się mikrofon jeden, tak, to, to jest informacja o podłączonym mikrofonie, która zasłania taki pasek na górze, który się, który pokazuje, czy jest podłączony mikrofon. Tam pasek jest, więc nie jest potrzebna ta informacja do niczego zupełnie. No ale efekt jest taki, że często jest podłączony, zapominamy o włączeniu jednego z mikrofonów, bo nagle włącza się jeden z mikrofonów, a drugi na przykład nie. A drugi jest wyłącza-, wyłączony przez na przykład Sarę czy przeze mnie. No i my nie widzimy, który mikrofon jest włączony i czy jest włączony. I to jest ekstremalnie irytujące, bo później się okazuje, że są nagrania, w których głos jednej osoby się nagrywa, a drugiej już nie. I musimy drugi raz dogrywać, a czasem już jest za późno, bo już z danego miejsca wyszliśmy. Bez sensu. Gdyby nie wyświetlać takich informacji, to ja bym się domyślił, że coś jest nie tak. A tak nie mam, nie mam na to szansy. Kolejnym minusem, kolejnym mankamentem jest to, że ta kamera nie nadaje się do nagrywania podczas ja-, podczas jazdy, dlatego że gimbal, który macie tutaj, no on kieruje się na podstawie przeciążeń, tak, w jakimś kierunku. I teraz jak to nie wy, nie wasza ręka zmienia kierunek jazdy, to ten gimbal nie ma jak tego zweryfikować, w związku z czym jak się zmienia kierunek jazdy, to gimbal dalej kie-, dalej kieruje się w pierwotnym, w pierwotnym, nazwijmy to, kierunku, tak długo jak nie macie włączonego oczywiście śledzenia twarzy. Chcecie na przykład nagrać widoczek, e, z pociągu na Sri Lance, jadąc na łuku i nagle się okazuje, że tracicie kontrolę nad, tracicie kontrolę nad gimbalem. Bardzo niekomfortowa sytuacja, moim zdaniem, i w takiej sytuacji nic z tą kamerą nie nagracie. Trzeba było wyłączyć gimbal, a to jest chyba To jest chyba niemożliwe, tak mi się wydaje. W sumie nigdy nie próbowałem wyłączyć gimbala, no ale nawet jeśli, jeśli to, to trwa, a chcecie nagrywać tu i teraz. I to jest, to, to, to nie jest możliwe przy tej, przy tej konkretnie kamerze. Idealnie byłoby, gdyby dało się wyłączyć gimbala przyciskiem, na przykład jakąś sekwencją przycisków, tak, typu trzy długie kliknięcia albo dwa długie kliknięcia. Wiem, że to jest trudne, żeby coś takiego zaprojektować, natomiast tego brakuje, tej szybkiej kontroli nad gimbalem. Jednym z takich podstawowych problemów, które widzimy w postprodukcji, jest to, że mikrofon, to jest też minus, że mikrofon czasem za dobrze zbiera, czasem źle zbiera, w sensie za mało. I zdarza się tak, że mamy idealne ujęcie, w ogóle mówimy wszystko w dobrym tempie, a później się okazuje, że jeden mikrofon nie zebrał w ogóle dźwięku i trzeba kombinować, więc słyszycie przesterowania przy podgłośnieniu tego mikrofonu jednego czy drugiego. Efekt jest, powiedziałbym, nie najlepszy. Z naszego punktu widzenia to wygląda na to, jakbyśmy nie ogarniali. Natomiast to nie jest nieogarnięcie, tylko po prostu mikrofon akurat był zbyt mocno kierunkowy, czy jest zbyt mocno kierunkowy i nie łapie jednej strony, tak. Swoją drogą ja mówię z jednego kierunku, więc prawdopodobnie też będę miał przewalone w postprodukcji naprawić tą sytuację. Natomiast mam nadzieję, że tutaj sobie poradzę. Staram się chodzić z daleka od źródeł dźwięku intensywnego i od ludzi. Tak to widzę, więc mam nadzieję, że tak się stanie, że będę sobie w stanie z tym poradzić, ale o tym, o tym trzeba pamiętać cały czas. Przedostatni problem, który mam z tą kamerą. Widzicie, że jestem prześwietlony, tak? Te kolory za mną są bardzo wypłaszczone. Ja w ogóle tutaj jestem wypłaszczony, natomiast tło jest idealne. Wydaje mi się, że kamera powinna robić to automatycznie, to znaczy dostosowywać się do, do naświetlenia, szczególnie gdy jest włączone śledzenie twarzy, bo w tej sytuacji to jest logiczne, że wy chcecie mieć śledzenie na swoją twarz, więc w takiej sytuacji nie chcielibyście mieć, nazwijmy to, niespodzianek w postprodukcji i, i kombinować, jak tutaj wyciągnąć jakiekolwiek kolory i nie wyglądać tak blado. To jest kolejny minus. Ostatni minus, o którym chciałbym wspomnieć, to jest to, że jak widzicie, <laughs> nie zdążyłem wam powiedzieć. Chciałem przybliżyć, bo z przybliżeniami jest problem, ale to za chwilę, jak wiewiórka już się oswoi, że ja tutaj siedzę z nią.
Otóż przybliżenie macie pod tym samym przyciskiem, co, co kierowanie góra-dół. No i w takiej sytuacji, w takiej sytuacji, gdy przybliżycie sobie i chcecie na przykład pójść w lewo, w prawo, w lewo, to nie ma problemu, ale jak chcecie w górę lub w dół, to ten problem się zaczyna. Jak widzicie, wiewiórka się nie boi, bo to są oswojone wiewiórki. No i teraz na przykład te kolory są też płaskie, to o tym mówię, są prześwietlenia, więc są płaskie kolory, a w rzeczywistości naprawdę są zarąbiście intensywne. Tak jak, tak jak czasem macie jesienne barwy, tak tutaj są idealnie, idealnie te barwy jesienne, widoczne kolory. O, wiewiórka złapała orzeszka, znalazła i teraz szuka sposobu, żeby go ukryć. A przede mną się nie... O, tam znalazła orzecha włoskiego. Idzie z nim na drzewo. Proszę bardzo. Patrzcie. Wsadza go normalnie w gałąź drzewa, między gałęzie. <laughs> Patrzcie, co zrobiła ta wiewiórka. Proszę bardzo. Tu jest orzeszek, którego ona sobie ukryła na później. Nie widać go w ogóle, bo ostrości nie łapie. Widzicie? Trzeba było kliknąć na ekran. To też jest minus tej kamery. No ale czas na jakieś podsumowanie. No więc reasumując, trochę się zestresowałem. Ciśnienie mi wzrosło. No bo mówię o dość poważnej rzeczy. Ta kamera, którą teraz, o, którą teraz operuję, uważam, że mimo tych minusów jest warta kupienia. Jest mnóstwo plusów, których nie uzyskacie innym sprzętem, no ale nie jest to też kamera dla wszystkich. Jeśli macie jakieś szybkie ujęcia, dużo się dzieje na waszych filmach lub jest więcej niż jedna osoba do śledzenia, to ta kamera nie będzie najlepszym wyborem moim zdaniem. W takim wypadku wolałbym zainwestować w coś typu GoPro, bo będziecie mieli co prawda trochę gorsze kolory, co prawda trochę gorzej z łapaniem ostrości, bo tam nie wystarczy kliknąć na ekran, żeby złapać tą ostrość. No ale będziecie mieli kamerę, która będzie łapała wszystkich i wszystko, a ta kamera nie zawsze. Poza tym to jest dość delikatna konstrukcja. Często, gdy odkładam tą kamerę, to łapię się na tym, że jestem przyzwyczajony trochę, do trochę innej jakości wykonania. To znaczy, że no, są jakieś luzy. No i te luzy, które tutaj występują, no one na przykład mogą się pogłębiać, gdy będziecie tego źle uży- używać lub gdy będziecie zbyt często ją Zbyt często i zbyt mocno tą kamerę odkładać. Tak, w sensie brać, kłaść i tak dalej. Taki minus. No jak widzicie, też trochę średnio sobie radzi z złapaniem mnie w niektórych sytuacjach. No ale do tego się można przyzwyczaić. Takim jakby istotnym punktem w ogóle całej tej, mo-, całego tego mojego wywodu jest to, że kamera ta przyzwyczaja Was do pewnego standardu. Nie ma zbyt wielu kamer, które wyglądają jak ona. To oznacza, że jakby wasze, wasz sposób używania kamery musi zostać dostosowany do tej kamery. I jeśli później będziecie chcieli przejść z powrotem na jakąś inną kamerę, możecie zauważyć problemy. Ja na przykład, ja na przykład obecnie mam taki problem, że wziąłem w rękę lustrzankę. Po tej, po używaniu przez pół roku, bo mniej więcej pół roku używam tej kamery, jak wziąłem w rękę lustrzankę, to się okazało, że już <laughs> widać, że nie wszyscy się obyli z kamerą. No więc wracając do tej lustrzanki, po pół roku używania tej kamery wróciłem do lustrzanki, żeby ponagrywać coś, porobić zdjęcia, których w sumie nigdzie nie publikujemy. No i okazało się, że jest duży problem, bo o ile wcześniej nie było problemu utrzymanie, utrzymanie kamery na odpowiednim, no bez trzęsienia, o tyle obecnie bez gimbala specjalistycznego nie byłbym w stanie używać aparatu lustrzanki, bo tam te drgania są o wiele bardziej zauważalne, w sensie trudniej jest je ukryć. Nie da się tego zrobić bez gimbala. Tutaj przyzwyczaiłem się do tego, że macham tą ręką, a kamera radzi sobie z tym. I to jest jeden z minusów, no ale tak, tak naprawdę, czy to jest minus, że przyzwyczajamy się do, do wygody? Ciężko powiedzieć. W każdym razie to działa. I to jest to, to jest to, o czym chciałem wspomnieć. Także overall polecam tą kamerę. Uważam, że mimo wszystko te wszystkie minusy nie przeważają plusów. Jeśli szukacie czegoś dla początkującego, do vlogowania, czy nawet dla trochę zaawansowa- bardziej zaawansowanej osoby, to to jest wystarczająco dobre. Co więcej, prawdopodobnie będziecie zadowoleni. Tak długo, jak nie będziecie potrzebować na przykład dużych zbliżeń, nagrywać w ruchu, jak nie będziecie potrzebowali kamery akcji. Ale to wszystko da się, to wszystko da się ogarnąć. To wszystko da się wyuczyć, zaplanować. I na przykład my, jak jeździmy konno, to używamy kamery GoPro i uważam, że nie będzie lepszej kamery niż GoPro do nagrywania jazdy konnej. No ale to jakbyśmy wzięli ze sobą na konie, to by się rozkle- rozklekotało i rozsypało. To po prostu widać, że tak jest. Więc Takie są moje wrażenia, takie są w sumie nasze wrażenia, bo jak pewnie zauważyliście, czytałem część z nich z kartki, dlatego że zrobiliśmy sobie listę, którą przedyskutowaliśmy, zanim zacząłem nagrywać. No i tyle. Tak to wygląda. Pewnie wiele osób powie, że za mało, inne powiedzą, że za dużo informacji, że rozwleczone, no ale niektórych rzeczy nie da się zwięźle, ponieważ są to odczucia, a odczucia mają to do siebie, że one nie są zero-jedynkowe. Dla jednego dane, dane, dany problem nie występuje, nie istnieje, więc w ogóle nie jest to ani minus, ani plus, tego po prostu nie ma. A dla kogoś innego, tak jak na przykład dla mnie, gdzie problem istnieje i występuje, zauważam go, jest to irytujące podczas nagrywania. Jeśli będziecie mieć jakieś pytania dotyczące tej kamery czy jakiej, jakiegoś innego tym, tematu, to zawsze możecie zapytać w komentarzach. Staramy się odpowiadać na bieżąco. Nie zawsze jest to możliwe, bo czasem jesteśmy w podróży, czasem w pracy, a w związku z czym e, cierpliwości proszę, ale zawsze, zawsze odpowiadamy. W, jeśli natomiast czegoś nie ujęliśmy w filmie, a wy macie tą kamerę i chcielibyście się podzielić, też podzielcie się z innymi, bo uważam, że nie ma lepszego sposobu na poprawę, naprawę, nazwijmy to, jakości tego sprzętu, niż informowanie o tym bezpośrednio innych ludzi, dzięki czemu firma też wie, w którym kierunku się rozwijać i w którym kierunku rozwijać swój sprzęt. Jeśli natomiast nie subskrybujecie, zapraszam do subskrypcji. Pomaga nam to w rozwijaniu kanałów, w planowaniu kolejnych podróży, no bo po co też nagrywać, jeśli nikt tego nie, nie ogląda. Pomaga to również w tym, żeby inne osoby mogły zobaczyć ten kanał, więc zapraszam niżej do subskrypcji. Na naszym kanale od czasu do czasu pojawiają się również filmy jak ten, techniczne. No i tak jak mówiłem, z życia nomadów, czyli takiej grupy ludzi, którzy są szerzej nieopisani, <laughs> a powinni być, bo to jest zupełnie co innego niż ekspaci i zupełnie co innego niż podróżnicy.